O, kręć, o jest. Ale ładnie. Ale przyciąłem szczupora. Ja pierdykam. Ale wywija. Nie, nie dam rady go wyciągnąć. Mama będzie zadowolona, bo chyba miarka. Ale wywija kończone. Pięknie chodzi. Pięknie. Jarek, to dla ciebie. To dla ciebie, Jarek, ta ryba. Już poszedł.
Ze 4 dychy ma.
Ale chodzi. Chyba go nie dam rady wyciągnąć. Na żyłeczce. O! To było piękne, prawda?
<laughs>
Ja, ale...
Słuchaj, jak nie dasz rady, to weź przedgryź żyłkę i...
Jest. Nie wiem, chyba nie dam rady go wyciągnąć.
Będziemy musieli przegryźć żyłkę.
Tak pracuje.
<laughs>
Muszę go podebrać.
Będziemy musieli przegryźć żyłkę, bo łódkę wywróci.
Ale walczy. O, jeszcze walczy. Jeszcze. I chyba, oj, zaplątał się teraz. Teraz jest niedobrze. Niedobry moment.
Czekaj, tam wejdę i odplątam go.
Nie wiem, czy dam radę go wyciągnąć.
Jest.
Jest! Jest!
<laughs>
Jest! Jara! Jara, mamo! Masz szczupaczka na obiad. Dziękuję. To dla mamy mojej. Na imieniny miała przedwczoraj.
Ale powiedz jej, żeby sobie pocięła na kawałki i będzie miała na cały rok, bo już chyba drugiego w tym roku jest.
Już drugiego nie zabiorę. Dobra, dziękuję za relację. Polska.